W zacienionej bibliotece Starego Zamku zakurzone tomy skrywały sekrety sięgające zamierzchłych czasów. Wśród nich, z pomiędzy pożółkłych kart, wyłoniła się legenda o potężnych artefaktach ukrytych w zakamarkach świata. Mówiono, że te artefakty posiadały niesamowitą moc, zdolną kształtować rzeczywistość i zmieniać ludzkie losy. Młody student historii, Tomasz, zafascynowany legendą, postanowił wyruszyć na poszukiwanie tych artefaktów. Wiedziony żądzą wiedzy i chęcią odkrycia prawdy, wyruszył w podróż pełną niebezpieczeństw i niewiadomych. Pierwszym artefaktem, jaki odnalazł Tomasz, był kamień światła. Ukryty w jaskini głęboko w górach, pulsował on delikatną, zieloną poświatą. Gdy Tomasz dotknął kamienia, ogarnęło go uczucie spokoju i siły. Czuł, jak jego umysł staje się jaśniejszy, a postrzeganie świata bardziej wyraziste. Drugi artefakt, lustro pamięci, odnalazł w opuszczonym pałacu. To starodawne lustro miało moc pokazywania przeszłości. Tomasz, patrząc w jego tafle, ujrzał obrazy dawno minionych czasów, zapomnianych historii i sekretów dawnych władców. Trzeci i ostatni artefakt, rękawica mocy, znajdował się w starożytnej świątyni ukrytej w dżungli. Rękawica ta emanowała aurą mocy i majestatu. Gdy Tomasz ją założył, poczuł w sobie nieznaną siłę. Mógł poruszać przedmiotami myślami, a jego ruchy stały się błyskawiczne i precyzyjne. Posiadając wszystkie trzy artefakty, Tomasz stał się potężny. Mógł zmieniać rzeczywistość według własnej woli, leczyć chorych i karać złoczyńców. Poczuł się niczym Bóg, pan życia i śmierci. Jednak z czasem moc artefaktów zaczęła go deprawować. Tomasz stał się tyranem, żądnym władzy i kontroli. Używał swoich mocy do egoistycznych celów, nie zważając na krzywdę innych. Pewnego dnia, podczas walki z grupą buntowników, Tomasz został śmiertelnie ranny. W ostatnich chwilach życia uświadomił sobie, że jego żądza władzy doprowadziła go do zguby. Artefakty, które miały mu przynieść szczęście i spełnienie, stały się jego przekleństwem. Gdy Tomasz umarł, artefakty rozproszyły się po świecie, czekając na kogoś, kto odważy się je odnaleźć i ponownie uwolnić ich potęgę. Ale czy nowa osoba, która je posiądzie, zdoła oprzeć się pokusie władzy i wykorzystać ich moc dla dobra? To pytanie pozostaje bez odpowiedzi, skryte w mroku legendy.